Dzień dobry, Julita Wites, zapraszam na nasze lokalne wiadomości. Zakład Gospodarki Mieszkaniowej w Gorzowie planuje na wiosnę wyburzyć budynki mieszkalne przy ulicach Przemysłowej i Prostej. Te opuszczone kamienice od lat niszczeją, stanowiąc zagrożenie dla bezpieczeństwa publicznego. Ich likwidacja poprawi estetykę miasta i zlikwiduje potencjalne niebezpieczeństwa dla mieszkańców.
Jesteśmy na etapie kończenia procedowania. Złożyliśmy już wniosek do administracji budowlanej o uzyskanie stosownej decyzji, a w międzyczasie przygotowujemy się, że tak powiem, już jesteśmy ku ukończeniu przygotowania dokumentów do ogłoszenia postępowania przetargowego. Ten proces degradacji tego budynku, tych budynków, bo to jest kompleks budynków, z tyłu za tymi obiektami są również pomieszczenia takie gospodarcze, a więc ten kompleks był już wyłączony z użytkowania od jakiegoś czasu. Potrzebowaliśmy tego czasu po to, żeby z poszczególnych obiektów mieszkalnych wysiedlić mieszkańców, zaproponować im inne, lepsze lokalizacje, przede wszystkim warunki mieszkaniowe. A w tej chwili przystępujemy do takiego etapu, żeby te obiekty wyburzyć. Tak jak widać, no, stan techniczny jest tych obiektów bardzo niski, nie mówiąc, że awaryjny. Robiąc analizę techniczno-ekonomiczną, podjęliśmy decyzję właśnie, że nie ma już ekonomicznego uzasadnienia na remont tych obiektów, w związku z tym decyzja o rozbiórce. Jako zakład ze swojej strony po uporządkowaniu tego terenu działkę przekażemy do właściciela, czyli miasta, a miasto będzie podejmowało już stosowne decyzje.
Teraz w wiadomościach Telewizji Gorzów mamy bardzo dobre informacje dla kierowców. Gotowa jest już obwodnica Strzelec Krajeńskich. Jest szansa, że niebawem droga zostanie udostępniona kierowcom do ruchu. Aktualnie trwają ostatnie odbiory.
Nowa droga jest pierwszą w województwie lubuskim, która powstała w ramach rządowego programu budowy 100 obwodnic. Inwestycja rozpoczęła się niecałe 2 lata temu, a jej zakończenie zgodnie z podpisanym kontraktem zaplanowano na koniec kwietnia bieżącego roku. W ramach inwestycji powstał ponad 7-kilometrowy odcinek drogi, która ominie Strzelce Krajeńskie od strony północnej. To skróci czas dojazdu do m.in. Dobiegniewa, Wałcza oraz dalej do Gdańska. Obwodnica jest już prawie gotowa. Aktualnie trwają jej odbiory, a Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad czeka na pozwolenie na użytkowanie. Bez tego dokumentu otwarcie obwodnicy jest niemożliwe. Obecnie wykonawca prowadzi jeszcze ostatnie prace porządkowe, trwają również odbiory techniczne, które mają na celu sprawdzenie, czy wszystko jest wykonane zgodnie z projektem i w należyty sposób, informuje GDDK IA w Zielonej Górze. Budowa obwodnicy Strzelec Krajeńskich kosztowała prawie 80 milionów złotych.
Pracę realizowała firma Colas Polska. Nowa droga ma usprawnić płynność ruchu samochodowego, ale przede wszystkim zwiększyć spokój oraz bezpieczeństwo mieszkańców.
W Strzelcach Krajeńskich policjanci po raz kolejny interweniowali w sprawie niebezpiecznej jazdy. Kierowca, wykazując się rażącą brawurą i brakiem wyobraźni, stwarzał poważne zagrożenie dla siebie i innych uczestników ruchu drogowego. Jego nieodpowiedzialne zachowanie na drodze zmusiło funkcjonariuszy do podjęcia działań mających na celu zapewnienie bezpieczeństwa.
W poniedziałek 27 stycznia w miejscowości Goszczanowiec policjanci ze strzeleckiej drogówki zauważyli busa jadącego z nadmierną prędkością w terenie zabudowanym. Pomiar prędkości wideorejestratorem wykazał, że 45-letni kierowca busa jechał przez miejscowość 110 km na godzinę. Policjanci przeprowadzili kontrolę drogową, która zakończyła się dla 45-latka mandatem w wysokości 1500 zł, utratą prawa jazdy na 3 miesiące oraz 13 punktami karnymi. Nadmierna prędkość i niedostosowanie jej do warunków panujących na drodze to jedna z głównych przyczyn groźnych wypadków na lubuskich drogach. Dlatego policjanci nie mają żadnej taryfy ulgowej dla kierowców, którzy rażąco łamią przepisy ruchu drogowego i stwarzają zagrożenie dla siebie, ale także dla innych uczestników ruchu. Pamiętajmy, aby w obecnej porze roku, w okresie zimowym, zachować zdrowy rozsądek, zachować bezpieczeństwo podczas jazdy i przede wszystkim dostosowywać się do przepisów ruchu drogowego.
Szef Urzędu do Spraw Kombatantów i Osób Represjonowanych Lech Parell odwiedził Gorzów Wielkopolski, aby podkreślić znaczenie pielęgnowania pamięci o bohaterach walki o niepodległość. W związku z 10. rocznicą śmierci księdza Witolda Andrzejewskiego złożył kwiaty pod jego pomnikiem oraz pod Białym Krzyżem Solidarności. W trakcie wizyty podsumował działania urzędu, wskazując na realizowane projekty wsparcia dla kombatantów oraz inicjatywy edukacyjne. Od lutego 2024 roku kieruje urzędem, koncentrując się na polityce historycznej i pomocy osobom represjonowanym. Wizyta miała na celu przypomnienie o roli bohaterów w historii Polski oraz podkreślenie konieczności ich upamiętniania.
To, co najistotniejsze, to jest przede wszystkim zapewnienie, że wszystkie nasze działania będą miały charakter apolityczny, że nie dopuścimy nigdy do tego, aby jakiekolwiek sympatie polityczne czy antypatie polityczne mogły wpływać na decyzje, które są podejmowane w urzędzie. To było moje podstawowe zadanie. Uważam, że to zadanie zostało wypełnione i zależy mi na tym, żeby wprowadzić takie mechanizmy, aby Nigdy nie mogło się stać już inaczej. Przede wszystkim to jest uczczenie dziesięciolecia śmierci i działalności księdza Witolda Andrzejewskiego, ale także spotkanie z działaczami opozycji antykomunistycznej i spotkanie ze środowiskami kombatanckimi, które tutaj licznie w Gorzowie Wielkopolskim i na ziemi lubuskiej działają. Sejm w tym roku przyznał dodatkowe środki, ponad 20 milionów na pomoc dla kombatantów i działaczy opozycji antykomunistycznej. Tych środków w stosunku do roku ubiegłego będzie dużo więcej. Więc wierzę w to, że nie zabraknie dla nikogo, kto spełnia kryteria ustawowe, bo oczywiście są takie kryteria. Uzyskać pomoc mogą te osoby, które mieszczą się w pewnych widełkach dochodowych. Nie każdy, nie ci najbogatsi, ale ci, którzy pomocy potrzebują, będą mogli ją uzyskać. Pomoc finansową, pomoc w uzyskaniu leczenia uzdrowiskowego, czyli sanatorium, pomoc ambulatoryjną, pomoc domową, lekarską, a także pomoc w uzyskaniu aparatu słuchowego.
Dziękuję za Państwa uwagę. To był ostatni materiał w naszym dzisiejszym serwisie. Zachęcam Państwa do śledzenia portalu Telewizji Gorzów i naszych mediów społecznościowych, gdzie znajdziecie najciekawsze informacje z Gorzowa i regionu. A już w poniedziałek o 17:30 zapraszam na kolejny serwis informacyjny. Do zobaczenia.